Dziś nie powiem, że od rana będę pracował dla klientów, nad projektami dla klientów. Ale muszę powiedzieć, że jest piękna, słoneczna niedziela. 2 godziny temu był czat i maila dostałem, tylko nie słyszałem powiadomienia, bo był wyciszony telefon. Musimy rozwiązać problem. Okej, problem rozwiązany, oczywiście. Znaczy to nie było oczywiste. Osiągnięty został limit użytkowników, wyświetleń unikalnych. Poszło powiadomienie 2 dni temu. Tam na górze jest taki pasek postępu. No ale gdzieś to zostało pominięte. I potem co się dzieje? Gdzie jest licznik? O, tego jeszcze nie miałem, bo w ciągu 2 minut przyszły <laughs> 2 płatności z BeTimes. Powiadomienia usłyszałem w słuchawce, słucham podcastu. Aż musiałem się zatrzymać, co się dzieje. A myślałem, że znowu jakaś awaria, ktoś się dobija. Trzeba będzie rozwiązać problem, a jestem w trasie. Tak szybko mnie dojechał. Miałem krótki dylemat, czy posiedzieć sobie z kawą w cieniu o takim jeszcze poranku, no tak o 11, czy jednak się przebrać i z izotonikiem przejechać się rowerem. <laughs> W takich chwilach dobrze jest sobie zadać pytanie, z czego będę bardziej zadowolony, z czego będę bardziej dumny, jak już skończę robić to, przed czym się waham. Więc tutaj była odpowiedź oczywista. Chociaż siedząc sobie teraz tutaj drugą minutę, można było połączyć obydwie rzeczy, wziąć jakąś kawkę i sobie tutaj pod lasem w cieniu posiedzieć i wszystkie obie rzeczy byłyby pogodzone ze sobą, zrealizowane jednocześnie. Tak, usiadłem na tych mrówkach, ale dobra, lecimy dalej. Zobaczymy, co jeszcze się dzisiaj wydarzy. Był taki lekki podjazd, musiałem troszkę więcej siły użyć, po czym nagle poczułem taką zdecydowaną ulgę pod stopami. Zerkam w dół, a pod nogami sobie łańcuch zwisę tak luźno jakoś. No i jeżdżę powiedzmy od 4 lat, mniej lub bardziej, więcej, mniej, dalej, bliżej. I zawsze mam zapasową dętkę, mam łyżki, mam cały zestaw <laughs> naprawczy i nigdy mi się jeszcze nie przydał. Chociaż robiłem po 80, po 100 km czasem. Więc myślę sobie wreszcie, wreszcie jakaś awaria. Miałem zapasowe spinki, rozkuwacz, nawet śrubokręt duży, więc to dużo czasu nie zajęło. Założyłem spineczkę i wszystko pięknie śmiga. Tutaj nie było aż takiego wielkiego ryzyka, bo w najgorszym wypadku zadzwonił po żonę i przyjechałaby tam w ciągu, nie wiem, 20-30 minut.
I nie byłoby tragedii. Zatem <laughs> warto być zawsze przygotowanym na jakieś awaryjne sytuacje. I nie tylko podczas jazdy rowerem, ale również w innych sytuacjach. Chociażby korzystając ze sprzętu, komputera, telefonu, żeby mieć backupy, jakieś kopie zapasowe, jakieś awaryjne wyjście na wypadek właśnie awarii czy problemów. Tego, co nie przewidziałem, to na pewno rękawiczek ani czegoś, czym mógłbym się wytrzeć. To jest akurat w zestawie na dłuższe wyprawy. No i drugi błąd to też nie sprawdziłem, jak są słuchawki naładowane i mi się skończyły w połowie drogi bateria, a innych nie mam, więc też nie do końca się przygotowałem. I niedziela dobiegła końca. Teraz jeszcze chwilę czasu na robienie dosłownie nic, żeby jutrzejszy poniedziałek był jak najlepszym poniedziałkiem. Zatem widzimy się jutro.